Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Magickę i jest ze mną ten cham, który nie powinien w ogóle być na obrazie, bo mi zabrał moje M60, które uczciwie ukradłem. Zostaw mnie.
Nie. Dobra, no to zaczynamy misję, idziemy sobie dalej. Bez H.
Jego kanał to Projekt Pierścień, dawajcie mu łapki w dół. Łapki w dół, unsuby, jeżeli przypadkiem go zasubskrybowaliście. Hejtujcie go w komentarzach. Zgłaszajcie jego filmy. I pamiętajcie, jeżeli przypadkiem byście chcieli włączyć, to adblock musi być włączony, bo przypadkiem jeszcze zrobi na was gnój. Ham. Bezczelny.
<laughs> Twoja wina, to ty mi ukradłeś.
Uczciwie ukradłem, a ty jak ham.
Ja? Z kamienia ci przywaliłem, no.
No to prawdziwy ham. Ja cię... no. <laughs> Nie pamiętam, jak cię zabiłem.
Nie to, żebyś mnie... No właśnie, ty mnie też zabiłeś kamieniem.
Ale mój kamień był uczciwszy od swojego. Był bardziej dżentelmeński.
Swoje... Dżentelmeński kamień.
Tak. O. Nie ma tak spać z M60. To po jakimś języku jest to nie czas na sen, trzeba ratować świat. <laughs> Ja chcę spać!
Nie można.
To pościelę łóżko.
Ta broń jest fajna.
Ja chcę mój miecz i nosa
O, coś tutaj jest.
Zbadaj. Idziemy.
Cóż to jest, Boże.
Ra, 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 ra. To nasz? Nasz? Tak. Tego.
Nasi.
Nie wiem, nie odróżniam, ja biję każdego. Chcę mój miecz niszczenia świata plus 10. Ej, to jest OP. <laughs> Jeb go.
No to jest OP. Gdzie ty jesteś?
Zamknięte, tu.
Co ty nie powiesz?
To ja se postoję, to co... Ładna lampa.
Trudna ta gra, nie powiem. Już. Teraz.
Dawaj moje M60 w chuju.
Ty gnido.
Teraz ja! <laughs> Jak się strzelało, zapomniałem. <laughs> A tak.
Shiftem.
Teraz ja wkraczam na pierwszy plan, kurwełe. O.
O fuck.
Giń!
Nie!
Tak zginiesz. Wskrzesz mnie.
Nie, bo mnie zabijesz.
Gisei. Notata. Deva flictif. Deva trollama midiresere. Viva.
Król czeka, dobra.
De hemsk
Przelać trochę krwi. Z ust wampira. Przypadek?
To nie jest wampir, nie słyszałeś, co mówił? A to mój. A to znowu mój.
<laughs>
<laughs> Jeee.
Dawaj, ożyw mnie.
Ja pierniczę, ale się dzieje. O, a. Spróbuj mnie zabić.
A no tak.
<laughs>
Ale się te gobliny wydzierają.
Zbadaj. A ja widzę, co robisz.
Kamienio.
A to niespodzianka, zamknięte.
Kurde, co się tutaj dzieje, nie ogarniam.
To było! Allah! Jeb.
Je.
Ja pierniczę, ale ze mnie mag. Najlepszy na świecie.
O. Powiedz mi, widać te obrazki ze Steama?
O kurwa.
Przy nagrywaniu?
Jakie obrazki ze Steama?
Osiągnięcie, aby jak ktoś do ciebie pisze.
Osiągnięć nie widać, jak ktoś do ciebie pisze, to chyba też nie. Chyba.
A to dobrze, bo mi Yeti pisze, że psuje mi nagrywanie.
Znaczy nie wiem. Osiągnięć nie widać. Magia Bandicama.
Uuu. To teraz zostaje spam wiadomości na Skype'ie, tylko słucha się ten dźwięk u mnie. Tyt, tyt.
No to dźwięk akurat będzie słychać.
No niestety. <laughs>
Jesteś słaby.
To jest tylko uczeń.
Ty gnoju!
O Boże, mocny.
A, fuck, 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 fuck. WS!
Uuu!
Fuck, nie, nie to. ES.
Ale nie żyję! Musisz mnie...
Czemu znowu nie żyjesz?
Nie wiem.
Nie obchodzi mnie, że jestem mokry, zginiesz, o fuck.
Nie wiem, będę i podpalał.
Napierniczam. Jebu, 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 du, jebu, du, jebu, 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 zginął.
Napierniczamy, dawaj!
Co to jest?
Dajcie mi tu przeciwnika.
Kostur wojny. Co mi to daje?
<laughs> Zobacz, kostur wojny.
Fajnie.
Podpalę się, bo jesteś mokry.
Teraz jest... Jak się używa tego? <laughs>
Troszeczkę.
Dobra.
Nie wiem, jako się używało tego kostura, ale nie pamiętam.
Fajnie. Idziemy.
Tak.
Ja mam jakąś fajną otoczkę wokół siebie.
Ja tam nie mam nic.
Jesteś słaby. Spadaj.
O Boże, nie da się lodem.
Tak. To tak. Bla, bla.
Boże, po co oni to wbiegają? O Boże.
Tak. Dawaj gnoja! Gdzie? Ja nie mogę iść, dobra.
Nie wiem, co się dzieje, ale się sporo leczę.
<laughs> Nie wiem, co się dzieje, ale się zmoczyłem. <laughs> Haha. Ej, spróbuję ich na te kraty wjebać. No i zepsułeś mój plan, no.
Przepraszam. Wybaczysz mi?
Nie. Umieraj.
Nie.
<laughs>
Czemu te drzwi są pozamykane?
Bo mogą. O bo. Przez gospodę idziemy. Słyszałeś?
Dobrze, słyszałem, nie krzycz na mnie, no.
A ja będę.
A to nie będzie fajne.
Jak to nie? <laughs> Ej.
Nie wiem, jestem mokry znowu. A cały się palę z tego powodu.
<laughs> Jestem mokry, aż się palę.
Logiczne, no.
No.
To jest tak jak herbata w lodówce.
Strażak sam, o w mordę. Ja pierniczę, ale masz przerąbane, gościu, ty też.
Pożoga?
Co ty robisz?
Nie wiem, mam jakiś czar dziwny.
Jak się nazywa?
Pożoga.
Pożoga to nie jest krew?
Nie wiem.
Co tu jest? Co za gówno, nawet się wejść nie da. Idziemy!
No tutaj musimy, gdzie ty tam?
No, ale tam się nie da wejść.
Tutaj!
Aha.
Boże. Zero orientacji w terenie, no.
Bo ja tu eksplorować chciałem.
To nie Gothic.
Jak to nie? Nie oszukasz mnie.
Gothic się już skończył i się nie wróci.
Gothic się nigdy nie kończy, bluźniercu.
<laughs>
To mój? Aha.
Tak, to twój.
Okej.
Idź przodem, bo niosę kamienie i jestem ciężki.
Dlatego pójdę tyłem. Żebyś mnie przypadkiem nie jebnął. Nikogo nie trafiłeś.
Trafiłem. No nie, bomba.
Jebudu! O. Dobra, może zacznę jakichś czarów użyć. O fuck. Pstryk! Nie trafiłem. Dobra, jebać czary.
Jak można jebać czary?
Wyzwól się! Wyzwól się i żre mnie, dobra. Normalnie.
Om nom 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 nom.
Ja ta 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 ta.
Jest kamienia.
Ja ta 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 ta. Ja ta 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 ta. Spieprzaj! Spieprzaj, gnoju mały!
Jesteś czarodziejem, który używa broni nowoczesnej.
No i co z tego?
Fajnie ciebie to czarodziej.
Jestem nowoczesnym czarodziejem.
Punkt kontrolny.
Trzeba iść z biegiem czasu.
And it wasn't enough, we bought a battery. Bought a lava dunderhead, sword powder, buckle, prison puzzle, so we bought a boom door.
<laughs> Myślałem, że piszę Dunderhead się sprzeda.
Wszyscy się sprzedają.
Nieprawda. Wszyscy nagrywają z pasji. Tak.
No tak. Ino pasja!
Jak was zabije! Pstryk, jeb. On ma tarczę. <laughs> Interesujący gameplay. Ej, bo ten ląd się pali, mamy coś z nim zrobić, czy coś?
Wow. Mamy się bronić, bo nie chcą wysadzić te bramy. Nie czytasz w ogóle fabuły.
No nie. Nie pamiętam już co... Widzę tylko, że jakiś ląd pali i myślę, że coś ma wybuchnąć, to się pytam, no.
A. Dobra. Fireball.
Zrobię coś o takiej zasadzie, je.
Je, nie trafiłem.
Je.
Stryk, stryk. Jebudu. Prawdziwy FPS. Zostawić moich.
Nie, wszyscy się palą.
Jaka magia.
To nie jest żadna magia. Czary nie istnieją.
W ogóle chyba mam bronię przez chwilę.
Nie pamiętasz? Co się dzieje?
Efekty dźwiękowe sobie zmniejszę. Dobra. O, teraz jest idealnie.
Cię będę bronił.
Oj. Swojego zabiłem chyba. Znowu.
O Boże.
Dobra.
Te bomby są denerwujące. Jeb, jeb!
Jeb z laserka.
Boże.
O Boże. Czemu ja swojego...
Dajcie mi tu więcej przeciwników. <laughs> Jeb.
Jak tam jebło? 11 tysięcy dym.
O Boże!
O kuźwa mać. Ja go zabiję. Albo nie. Mota! M60.
Dużo mu robisz i tak.
No bo jestem zajebisty. Widziałeś?
Nie, po prostu kradziesz moją broń.
Co? Uczciwie.
O Boże!
Czemu zginąłeś znowu? Słaby jesteś.
Spaliłem się.
<laughs>
To przez to, że było mi mokro.
Wypaliłeś się.
Jak rojo.
Ignite. Czemu włączyłem W? A dobra.
Nie wiem. Biegnie, kamikadze.
Teraz będzie hejt, że hejtujemy Roya i łapki w dół.
Nie no. Coraz więcej ludzi go zaczyna hejtować.
A mogliśmy mu się wbić przez okno w maju, to nie!
No po co?
No, nie wiem. Obudzilibyśmy mu córkę, chłe, chłe, chłe. Fuck.
Pa, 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 jebnie! Jebło.
I tyle czasu to miał jakieś małe drzwi. Ja bym to z kamienia rozwalił i tyle.
I patrz, jedyny został żywy.
Ej, wyzwalam się. <laughs> Jaki dzielny.
Już nie, bo go zabiłem.
O kurwa.
<laughs> Dawaj, wchodzimy.
Ej, ale M60.
Szybko!
Już biegnę. Biegnę. Chodź, dobra. Bliżej podejdź. Mam, idziemy. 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 Nie. Szybko do środka. Idziemy.
Dawaj do środka. Dziękuję. Dziękuję. Przeżyłem.
Proszę.
<laughs> Oczekuję, że umrzesz. Weź umrzyj.
Ratatata.
<laughs>
Jak ci zaraz jedny z M60. Aha, on se poszedł. A nie, kryje się.
Nie, jego nie ma.
Ja mu zabiję. Ej, mieliśmy coś z tym zrobić, nie?
Tak, tego zabić.
No to...
Z kamienia.
Pff, kamień jest dla słabych.
<laughs>
Lol. <laughs>
Pojechał w cholerę.
Kurde, efekty dźwiękowe mnie trochę mowę zmniejszyły. Znaczy dźwięk mowy.
O Boże.
Off. Ja mu jebnę! Uciekam. Nie, zostaw mnie! Fuck, jestem mokry.
To znowu przez Gothica.
Wstawaj. I żyj. Królu! Królu! Fuck.
Co ty robisz?
Ty jak co ja robię? Ty giniesz ciągle, frajerze.
No moja wina, moja postać jest podatna na wodę.
Dobra, jebać. O fuck. Coś włączyłem.
I je.
Nie! Umieram! Fuck.
Ja szybko ginę, to muszę uważać.
Podnieś? Podnieś, frajerze.
Nie wiem, moja postać jest cholernie podatna.
Przyznaj się, że jesteś słaby.
Ale leczę się prądem to.
Oni też się leczą. Nie trafiłem. <laughs>
Trzeba tego fioletowego zrobić.
I oni się biją... Oni się biją z nim. Chyba. Nie wiem.
Nie wiem, po prostu walą czary wszędzie.
Jak my. <laughs> O kurwa.
O, dzięki, nie?
<laughs>
10 na 10.
Posunął się.
Spam, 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 spam.
Spam jest zły.
Wygraliśmy!
<laughs>
Oklaski.
Yeah.
Rizakun Khan era mer blodja man dedere. Hera null utsafara back attack.
O kurde.
Captain, prepare the crammer. We spat for Fjord.
Coś mi wiercą za oknem.
We spat for Krieg!
Sąsiedzi.
Fuck yeah.
Poziom ukończony.
No coś ty.
Tak.
Rozdział 5.
Gdzie jest nasz Wladimir?
Na midzie. Hehehe. Zjem sobie czekoladę.
08.
Uwaga, reklama. Wedel. Tatrzańska ekstra mleczna.
Boże, sprzedaje się, reklamujesz czekoladę podczas let's play.
A co jest zajebista czekolada.
Boże, tak się sprzedać. Ile ci zapłacili za tą reklamę tej czekolady?
Link macie w opisie.
Boże.
Nie, musicie kupić.
A ty zrób taki konkurs, możecie wygrać darmową czekoladę. Przesyłać pocztą.
Macie też reklamę Coca-Coli.
Here. You have easy to
O, zajebiste. Lepsze niż Pepsi. Kolejna reklama.
Aj, wolę kole, ale ja kiedyś nie chciało mi się gotować herbaty. Ja byłem bardzo zdesperowany, to poszedłem o 3:00 nad ranem
Chyba mrozić herbatę w lodówce.
mrozić też.
<laughs>
To o 3:00 nad ranem poleciałem do sklepu i mieli tylko Pepsi, więc kupiłem sobie Pepsi.
To straszna historia.
No straszne, zwłaszcza, że kaca miałem.
Trzeba było wodę kupić.
To straszne. Nie było wody, nic, tylko Pepsi.
Trzeba kupić piwo. Ty gnoju. Uratuję cię!
Nie masz M60 teraz.
Wiem. Znaczy wcześniej i tak nie miałem, bo zostawiłem na tamtym poziomie, bo nie zdążyłem zabrać.
O Boże.
Spadaj. Oni dalej siedzą.
O,
Wyjeban. Ja zaś tam wpadnę. Ja nie chcę. Dobra, idziemy. Ja. Tak jak mówisz. Mhm.
nawet nie blisko.
Mhm.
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 Jak się drze.
Ja chcę mieć zniszczenia świata.
Erate vara mera Klammenklapp. Trollman var grimner Padamans. Meba aliba enkentrant.
Musi zostać pokonany, no okej.
Teraz w sumie jak nie mam 60, to może bym podwyższył te dźwięki z efektów. O, tak, dobra. Naprawiłem grę. Idziemy, zostaw mnie.
Okay.
Boże, jaki jesteś słaby. <laughs> Kto wygrywa? O. <laughs>
Ja. <laughs>
To było nie fair.
Zamroziłem cię, żebyś nie mógł uciekać.
Tak.
Fuck.
Teraz gin.
Patrz, zabiję go!
<laughs>
A nie trafiła.
Żaden nie trafił.
Tak musiał zginąć.
Tak, teraz uzdrawiać, bo biegną na ciebie.
No tak.
Ciota. Gdzieś jaki rikoszet?
Lama.
Ja pierniczę.
<laughs> Szarżuj!
Ciachu, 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 jeb, jeb. Ja chcę mój miecz zniszczenia świata i nosa plus 10.
Ej Boże, tam jest więcej przeciwników.
Tyle fajnych mieczy było. To i tak jesteś OP nawet bez M60, to po co ci to było?
Bo to jest fajne. Już wiesz?
Nie. <laughs>
A Boże, jakie ładne.
O kurde, jakie bomby. Ej, to jest ten. Ja mu je.
O Boże, ale jebno. O fuck!
Nie widzę go. Jebłem mu, uciekaj. Jego uwagę ten. Zabiłem go.
A kto umarł, ten nie żyje.
Ha! Tu coś jest? Jakie ładne pole.
Nic nie ma. Kiedyś to było pole, a kiedyś tutaj może było coś innego.
<laughs> Rozkminy. Ja kiedyś to była ziemia. Kiedyś to było morze, po którym chodziły dinozaury. <laughs> Chyba morze, po którym chodziły dinozaury. O!
O Boże, to są chodzące krzaki!
Kampery!
Cheaterzy!
Kampią tylko.
Zjadę was na haksach.
Umyj paździerz, sukwo.
MC Grzesiu.
<laughs>
Moja Fightera 9.0 haks taki. I fajnie na nim gram.
Nauczylibyście mnie grać w Counter Strike'a?
Nie powiedz strajka, to ci nauczę.
<laughs> Te krzaki się ruszają. Rozwaliłem krzaki.
Nie wiem, ja tutaj mam jakiegoś...
No właśnie staram się go trafić, tylko się nie ruszaj. Dobra.
Ale się rozleciał.
Ile mięsa! O fuck.
O Boże, dużo tego. O Boże, co to jest?
To są... O fuck. Jezus prawie nie żyje. O Boże. Bożenko, ratuj! Co to jest? Fuck. Coś wlazłem.
Nie wiem, zatrułeś się.
ASF. Uciekaj! Posuń się.
O, podpaliłeś wszystkich. Nawet samego siebie.
O.
No to jestem trochę tak w tarapatach.
No kurwa! <laughs> Lecz się! Ej, chyba sobie dali siana z tobą. O fuck, teraz do mnie przyszli.
Bo jestem OP.
O, uzdrowiłem ich, dobra robota.
Ojej, oj.
Ciepaj krążkami! Nie ma pancerza, dobrze. O.
O Boże, Boże, Boże!
Ej, przyszli nasi chyba. Jakbym miał M60 albo miecz... O, fuck. Co to jest? Klinga gromów, dobra, zawsze, zawsze coś.
OP, OP, OP.
Giń, poczwaro! O fuck, sam ginę.
OP, OP, OP.
Ej, co, on ma jakieś tarcze, czy co? Weź mu, pomóż mi zdjąć to. Zginąłeś?
Tak.
Nie goń mnie!
Ale to jeden strzał i zginie. Patrz, patrz. Jeb. Gdzie był ten czarodziej?
Nie wiem. Ja chcę ten mój O, patrz, to jest fajny. Szkoda, że nie mogę mieć dwóch mieczy.
To jest strzelec zabójców.
Czarodziej asasyn. Gdzie?
Wojownik mag. Bo czemu by nie?
Bo tak. Ja w ogóle to nam się czas kończy, więc trzeba by było kończyć, nie?
Bo nie. Nie.
Tak. Kończymy. Tylko zabijamy.
Nie wiem, ja będę spamował.
Zabijamy wszystkich! Miecz zniszczenia świata! Dawaj z krążków, trzeba ich zabić. Ale nie mnie.
Co za frajer.
Zginąłeś w imię walki.
W imię Idę po miecz i kończymy, kurde.
Kurde.
Dobra, to tutaj się będziemy żegnać, także pożegnaj się pierwszy dla Pieprz się!
M16! <laughs> Więc żegnam się z wami i robię coś takiego, a teraz Feo się z wami żegna. Ha, ha, ha.
Teraz się z wami pożegnam, ludzie, poczekajcie chwilę. Dwa.
Ha, ha, ha.
Dwa.
Fuck.
<laughs> No.
A fuck!
To teraz mogę się z wami pożegnać, także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.